Cześć Andrzej.
Cześć.
Bardzo miło Cię widzieć. Na samym początku chciałbym Ci pogratulować. Czy wiesz czego?
Nie mam pojęcia.
No chciałbym Ci pogratulować, że ten...
To na pewno jakiś podstęp.
Nie, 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 w żaden sposób. Voice Senior, no hit oglądalności. Nie wiem, czy widziałeś ostatnie artykuły.
Nie, nie.
No Voice Senior świetnie się ogląda.
Tak?
W związku z tym, jak Ty wspominasz czas nagrań? Bo już większość materiału macie nagrane.
Yy, genialnie. To było dla mnie duże zaskoczenie, bo zawsze kiedy zmienia się, yy, zmieniają się osoby na fotelach trenerów, to jest jakaś niewiadoma. Mimo tego, że się znamy, lubimy, mijamy na scenie, no to tutaj musimy dać z siebie coś więcej. I, i te nagrania po prostu mijały bardzo szybko, więc w takiej bardzo przyjaznej, dobrej, wesołej atmosferze, co ja sobie wyjątkowo cenię, dlatego że zawsze wszystkim mówię, ten program jest trochę też o nas. Przepraszam uczestników, oni doskonale o tym wiedzą, sprzedając, sprzedając brzydkie słowo, prezentując swoje, historię swojego życia.
Mhm.
Jest ich dużo zresztą w programie, no ale kiedy, kiedy my zaczynamy tę rozgrywkę między sobą o kogoś, kto przykuł naszą uwagę, to musi być wesołe, uśmiechnięte dla widza, jakieś takie, no, co spowoduje, że ta wymiana zdań między nami nie, nie sprowokuje kogoś do przełączenia na inny kanał. No.
Czyli rozumiem, że uważasz, że się dogadaliście wszyscy i pasujecie, że to fajny komplet się stworzył.
Jasne. Myślę, że tak.
Ja też tak uważam, ja też tak uważam.
Ko- kogoś chciałbyś wymienić?
Nie, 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 nikogo nie chcę wymieniać, ale wiesz, no twoje zdanie jest dla mnie no święte, dlatego muszę się ciebie podpytać. Zastanawiam się, jaki ty masz kontakt ze swoimi uczestnikami, których teraz masz w drużynie? To jest tak, żeby macie kontakt od nagrania do nagrania, czy gdzieś tam wasze życia się przecierają?
Różny, z różnymi osobami, bo też charaktery
A zazwyczaj jakby to, wiesz, tak uogólnić, częściej tak, czy częściej tak?
nie, nie da się uogólnić. To jest tak, że z Basią Parzyczewską, która wygrała, kiedy byłem trzy cztery lata temu w programie yy, i była moim uczestnikiem, yy, udało jej się wygrać, mam kontakt do dzisiaj.
Mhm.
Yy, Ten, ten najświeższy, ci najświeżsi uczestnicy to są oczywiście najświeższe relacje też. No ale sam wiesz, że moje życie czy życie no, osób, które pracują podobnie jak ja, to jest podróż nieustająca.
Mhm.
Stąd wiesz, no, gdybyśmy się mieli wiązać ciągle z nowymi ludźmi, to byłoby po prostu, wiesz, musielibyśmy ciągnąć ze sobą autobusy przyjaciół i znajomych.
Mhm.
Ale oczywiście może to zabrzmiało jakoś tak,
Nie, no dobrze, wszystko dobrze zabrzmiało, ja to zrozumiałem.
wiesz, nie chłodno, ale, ale nie, absolutnie nigdy nie powoduje żadnego dystansu między nami.
Mhm.
Zawsze jest to Wyłącznie kwestia charakterologiczna. Z jedną osobą, którą spotykasz, polubisz się bardziej, z inną troszkę mniej, no to to jest naturalne.
Ale jesteś otwarty. Jeżeli zwróciliby się do ciebie z jakąś prośbą, to ty jak najbardziej jesteś otwarty jako trener na pomoc.
Oj, zdecydowanie tak. Tak, tak, tak.
No i dobrze, warto mieć takiego trenera.
Tak.
Andrzej, czy ty jesteś zorientowany w tematach eurowizyjnych, tam w tematach polskich preselekcji?
I tak, i nie.
To mam nadzieję, że się zorientowałeś, co Justyna wypuszcza. Co sądzisz o Gai?
Nie, nie, nie w ogóle, nie, nie, że, ale serio, nie, nie, żadne wróć, bo, bo to nie jest kwestia jakiegoś tutaj się e, umymykania przed odpowiedzią.
Nie słyszałeś Justyny? Wróć? Mhm.
Nie słyszałem jeszcze żadnej piosenki. Na pewno to zrobię i na pewno posłucham wszystkie. Wiem, że to, że preselekcje się odbywają, to jest idealna rzecz, e, że się nie wskazuje gdzieś tam w gabinecie kogoś. Moja historia to była też tego rodzaju, że ja zostałem wskazany i to wcale nie było dobre, jak wszyscy wiemy.
To do twojej historii zaraz powrócimy.
No dobrze, ale ostatnia jeszcze rzecz, że w tych preselekcjach, z tego co dzisiaj słyszałem, bo miałem randkę z Lanberry w pewnej sprawie muzycznej i ona powiedziała mi, że w tym roku decydują wyłącznie telewidzowie.
Dokończ ten temat z tymi preselekcjami. Mhm. Widzowie, tak, to prawda.
To jest genialne, tak powinno być właśnie.
A co sądzisz o takich powrotach na Eurowizję? Bo Justyna Steczkowska po trzydziestu latach zdecydowała się, wiesz, jechać. Ona jest faworytką, dlatego tak często się o niej mówi, tak często się o nią pyta i jest na ustach.
Dobrze. Justyna, Justyna jest tytanem pracy. Cenię ją wyjątkowo, naprawdę, z tego powodu choćby, poza tym, że jest świetną wokalistką, że no nie, nie sądzę, żeby ona była w stanie przesiedzieć pół dnia w domu, nie robiąc czegoś związanego ze sobą, z muzyką, z, z jej planami na przyszłość.
Mhm.
To jest jakiś, wiesz, o, może tak, w polskich rozgłośniach radiowych, mainstreamowych panuje ageism.
Mhm.
Znaczy powyżej pewnej granicy wiekowej nie ma możliwości, żebyś piosenkę umieścił w radio. E, ostatnim przykładem jest naprawdę świetna płyta Dobrostan e, Natalii ze świetną piosenką, która mogłaby spokojnie naprawdę zostać zakwalifikowana do e, każdej playlisty radiowej. No ale tak się nie stało.
Czy uważasz, że Natalia Kukulska padła ofiarą swojego wieku?
Więc tak,
I dlatego jej nie grają, bo już jest gdzieś tam bardziej wiekowa?
tak jest. Tak jest. Do, dokładnie to, dokładnie to uważam. I myślę sobie, ponieważ y, przypomniało mi się to y, po twoim pytaniu o Eurowizję i o Justynę, że to jest trochę sposób Justyny na to, żeby pozostać w centrum muzycznej uwagi. I to, to jest dobry sposób. Przecież jesteśmy ciągle aktywni, coś tam robimy. Oczywiście mamy swo- swoje publiczności i to jest też naturalne, że no, rodzą się nowi artyści i że to, i że to inna kategoria wiekowa zawsze, wagowa <laughs> chciałem powiedzieć, wiekowa zawsze zajmuje pierwsze miejsca list przebojów, to jest jasne.
Mhm.
Ale kiedy się wyjedzie do Francji, Niemiec, Belgii, Włoch, Błagam cię, naprawdę. Można absolutnie w radio usłyszeć każdego. U nas nie. No ale dobra, taki mamy stan rzeczy.
Ale z czego to wynika, że te radia są takie zamknięte na tych dojrzałych artystów?
Nie mam pojęcia, to proszę pytać. To proszę py- oni powiedzą, że, mam, że robimy słabe piosenki.
Mhm.
No ale wiesz, to no, z, z taką oceną trudno jest dyskutować. Nie umiem podjąć tej dyskusji, oczywiście zawsze robię rzeczy dla swoich jakby już ludzi, wiem jacy oni są i e, trochę mi minęło, minął ten stan w głowie, żeby walczyć o to, żeby zagrało mnie radio. Nie, nie musi.
Andrzej, czy twoim zdaniem Eurowizja jest ustawiona? Jako Eurowizja już ten główny konkurs? Bo mówi się, że Polska nie wygra, bo to kwestie tam polityczne takie i inne.
Chyba nie. No polityczne, ale to, to jest, wiesz, to jest e, jednak tak, że no powiedzmy my, my, my jako naród też mamy e, swoje, no może preferencje to jest zbyt, to jest niedobre słowo, ale je, innych, jed, jednych lubimy, innych nie lubimy. Czechów lubimy, Czesi nie lubią nas z kolei.
Mhm.
Niemców już nie do końca, nie wszyscy.
Czyli nie dopatrywałbyś się tam tego, że to jest ustawione raczej uczciwe?
Nie, nie, nie sądzę. No wiesz... Y, trudno byłoby mi w to uwierzyć, że, że, to, że, że tam karty są rozdane. No po prostu um, Eurowizja faktycznie jest ta, takim rodzajem konkursu, gdzie y, szokowanie y, innością, różnorodnością, czymś, co, czego jeszcze nie było, no sięga niemal zenitu i nie wiem, czy to dobre dla muzyki akurat.
Mhm.
No ale dobra, taki ten konkurs jest i co zrobimy?
Ostatnie trzy pytania, bo tam już zaczynają, więc czy to prawda, że ty po powrocie ze swojej Eurowizji miałeś depresję? Popadłeś w gorszy stan?
De- Depresji nie miałem, ale miałem bana rocznego na wszystkie rozgłośnie radiowe i telewizyjne co najmniej, więc to nie było dobre przeżycie. Natomiast no, no miałem gorszy czas w życiu, ale z którego jak widać wyszedłem obronną ręką i nogą, więc gdybyś chciał mnie zapytać, czy planuję udział w preselekcjach do Eurowizji, póki co nie.
Mhm. To ostatnie pytanie, jaki masz stosunek do WOŚP? Bo teraz Polska się podzieliła. Jedni są za, drudzy są przeciw.
Mam bardzo dobry stosunek, wspieram zawsze te akcje, wiem ilu ludzi, ile oddziałów szpitalnych zostało wyposażonych, więc no, byłbym niespełna rozumu, gdybym kwestionował dobro tej akcji.
No a co sądzisz o tych nagonkach na Jurka Owsiaka? Bo na pewno obiło ci się o oczy.
No, no, no słuchajcie, no, no głupich nie sieją, sami się rozsiewają, tak? No i, no i tyle. No, a każdemu oczywiście wolno zadawać pytania, na co na przykład fundacja wydaje pieniądze. To, to nie jest złe pytanie, ale ponieważ fundacja jest przejrzysta, no to proszę sobie zerknąć i, i tam znaleźć te wydatki po jednej i po drugiej stronie.
Mhm.
Dla mnie jest to w ogóle gra nie warta rozmowa, która oczywiście powinna, pytanie powinno paść, bo, bo to jest jasne, że, że odczuwamy bardzo wiele niedobrych emocji w związku z tym, ale te dobre są ważniejsze i jest ich znacznie więcej.
Dziękuję bardzo. Uciekaj na galę.
No przepraszam, bo wiesz.
<laughs> Trzymaj się, wszystkiego dobrego.